Zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Jestem nawet pewna, że w każdym domu marnuje się żywność. Wiem to z własnego doświadczenia.
Mhm. Dlaczego pani tak uważa?
Dlaczego tak uważam, że marnuje się żywność? Biorę własne doświadczenia, dlatego że... Dlaczego tak się dzieje, tak? Kupuję, wiem po sobie, zresztą to jest problem na pewno nie tylko mój. Kupuję za dużo żywności. Później okazuje się, że żywność jest przeterminowana. Za dużo się porcji na przykład szykuje w domu na obiad. Co tam jeszcze? Obawa, że powinno starczyć, więc kupuje się jeszcze więcej, a potem okazuje się, że żywność nie została zjedzona.
A co pani zdaniem należy robić, żeby temu zapobiegać?
Żeby zapobiegać, muszę siebie też kontrolować. Przemyślane bardziej zakupy.
Mhm.
Mniej, mniej, a częściej, prawda? Sprawdzać również w sklepach termin przydatności produktów do spożycia, bo bardzo często kupujemy produkt, a okazuje się, że za 2 dni na przykład już jest przeterminowany. Mniej może w domu, w mniejszych ilościach gotować. Co jeszcze zrobić? Chyba więcej nic mi nie przychodzi. Może jeszcze sposób przechowywania, bo to jest istotne. Bo jeżeli produkty są źle przechowywane, łatwiej ulegają zepsuciu.
Dobrze, dziękuję za odpowiedź.
Dziękuję bardzo.
Czy uważa Pani, że w polskich domach marnuje się żywność?
W niektórych polskich domach na pewno ta żywność nie jest dostatecznie zagospodarowana. Wiem to stąd, że podczas gdy mieszkałam w Warszawie, koło śmietników na blokowiskach leżało bardzo wiele chleba i różnej innej żywności. Natomiast teraz mieszkam na wsi i wiem, że tam odpady żywnościowe są zagospodarowywane, są one przeznaczone dla zwierząt domowych, także na pewno na wsiach ta żywność raczej się nie marnuje.
A co Pani uważa, że można zrobić, żeby temu zapobiec?
Myślę, że można by wprowadzić na przykład jakieś pojemniki na chociażby suchy chleb w miastach. Ktoś musiałby odbierać te pojemniki i wtedy można by je przeznaczyć właśnie na dokarmianie zwierząt.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy pani zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Jak najbardziej. I bardzo dużo żywności.
Dlaczego pani tak uważa?
Sama wiem po sobie troszeczkę, że tak powiem. Jak na głodniaka idę sobie do marketu, to koszyczek pełny, już nie mówiąc o wózkach.
Później zjem troszeczkę, wszystko pakuję do lodówki. Sprawdzam klasówki jedne, drugie, trzecie i się okazuje po tygodniu, że połowa na przykład to już straciła swoją przydatność, termin przydatności do spożycia. No i trzeba to wyrzucić, na przykład tak. Generalnie jeszcze jakość wędlin jest porażająca moim zdaniem, no bo kupuje się wędlinkę, ładnie wygląda, plastereczki piękne, czerwoniutkie, ładne. Po 2 dniach z lodóweczki wyjmujemy sobie taki plastereczek śliski, nieładnie pachnący na przykład. No i wyrzucam, tak?
A co Pani robi na co dzień, żeby zapobiegać temu?
Ja generalnie stosuję zasadę, że w związku z pamięcią, którą mam w głowie, czyli bez pamięci jestem, to spisuję na kartce zakupy. Czyli przed wyjściem do marketu czy do sklepu, niestety na karteczce chlebek, 4 bułeczki, masełeczko, serek, tak? Czyli planuję zakupy i wychodzę do sklepu już z karteczką. Wtedy wrzucam to, co mi jest potrzebne, a nie to, co mnie kusi. Od czasu do czasu tylko jakąś pokusę sobie na święta, czy w nagrodę za to, że miałem 2 lekcje z drugą E i DLO, to jakaś nagroda, batoniczek wrzucam.
Dziękuję bardzo.
Moim zdaniem bardzo dużo się marnuje żywności i podejrzewam, że tak jak w każdym, u mnie prawdopodobnie też, ale jest to problem związany przede wszystkim może z tym, że coraz więcej ludzi uzależnionych jest od kupowania. Czyli przede wszystkim kupuje się bez sensu wiele różnych produktów, a także spożywczych. I kończy się to tym, że się przynosi ten produkt do domu, po czym pięknie opakowany, jak się otworzy, stwierdzamy, że to jest jednak nie to i często po prostu nie jemy, wyrzucamy.
Co Pana zdaniem należy robić, żeby zapobiegać marnowaniu się żywności?
Żeby zapobiegać marnowaniu się żywności, to przede wszystkim, no może to jest takie drastyczne, ale najlepiej to jeżeli ten, kto kiedykolwiek w życiu głodował, to wie, co to znaczy później szanować tą żywność. I warto by było, żeby każdy po prostu pomyślał w tym momencie, jak wyrzuca chleb, wyrzuca mięso, wyrzuca cokolwiek innego, jeśli chodzi o produkty spożywcze, to pomyślał o tych, którzy umierają na co dzień z głodu. O tych, którzy po prostu za ten chleb, czy za ten ser, czy za szynkę oddaliby niemalże wszystko, co mają najlepsze, a po prostu umierają, po prostu, bo nie mają co jeść.
A czy Pan ma jakieś swoje nawyki, które stosuje w domu, żeby zapobiegać temu?
Ja nawyki, żeby zapobiegać, tak? Powiem tak, że często staram się Niwelować te różnego rodzaju straty związane z tym pokarmem przede wszystkim, a zwłaszcza to, że jak to każdy mężczyzna w domu staram się dojadać wszystkie takie rzeczy, które i córka, czy żona, czy ktokolwiek z rodziny nie zje, no to wiadomo, że człowiek stara się, żeby tego nie wyrzucić, żeby tego nie zmarnować. Chociaż na pewno ilość tego jedzenia zostaje, ale też uważam dobrym rozwiązaniem jest przede wszystkim to, że jeżeli posiadamy w domu jakieś zwierzątka, no to warto to jedzenie, które zostaje, oczywiście nie doprowadzić do takiego stanu całkowitej nieużyteczności i po prostu przeznaczyć na karmę czy dla kota, czy dla psa, żeby po prostu nie marnować tego zupełnie. A ponadto to przede wszystkim mniej kupować. Mniej kupować i nie tak jak niektórzy, zwłaszcza młodzi w większości w tej chwili, jeżeli ktoś już jeden dzień poleży chleb, no to on się już nie nadaje. Nieprawda, chleb czerstwy, jedno- czy dwudniowy jest znacznie zdrowszy niż taki, który jest świeżutki. Dziękuję.
Dziękuję. Czy Pani zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Niestety, ale tak. Z własnego doświadczenia wiem, że czasem nie da się tego uniknąć, aczkolwiek robię wszystko, żeby temu zapobiegać, bo jeżeli właśnie marnuje nam się żywność, to tak naprawdę marnuje się też energia, która została wykorzystana na wytworzenie danego produktu. Więc idąc na zakupy, staram się zawsze mieć ze sobą listę produktów, które muszę kupić. Nie kupuję na zapas za dużo, no bo potem nie zawsze jednak wszystko mogę wykorzystać, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, tak? W sklepach czekają na nas różne promocje, no i też staram się im nie ulegać, kupywać tylko to, co jest mi potrzebne. Staram się także już swoje małe dzieci też edukować i mówić im, żeby też nie skupywać za dużo produktów, żeby sprawdzać datę ważności, spożywać w tym terminie przydatności, żeby właśnie potem tego nie trzeba było wyrzucać. To naprawdę nie jest wskazane. Wiemy, że bardzo dużo osób nie ma tak naprawdę takiego dobrobytu, jaki jest u nas, no więc nie powinniśmy tego robić.
Czy Twoim zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
No pewnie, że się marnuje. Ludzie kupują to, co zobaczą w telewizji, od razu chcą to mieć. Chodzą do sklepu głodni, kupują wszystko, co popadnie, a potem tego nawet nie używają.
Co Twoim zdaniem należy robić, żeby zapobiegać temu?
Myślę, że trzeba oszczędniej kupować, myśleć to, co kupujemy i kupować to, co lubimy.
A jakie zwyczaje panują w Twoim domu?
Na przykład u mnie w domu kupujemy tylko wyłącznie to, co wszyscy lubią i dlatego potem jedzenie się nie marnuje.
Czy uważasz, że w polskich domach marnuje się żywność?
Tak.
Dlaczego tak uważasz?
Ponieważ Polacy kupują za dużo i nie mogą tego zjeść wszystkiego.
A co należy robić, żeby temu zapobiec?
Należy kupić sobie pieska, który będzie dojadał nasze resztki.
Dziękuję.
Czy Pani zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Myślę, że w każdym polskim, a szczególnie miejskim domu żywność jest marnowana. Uzależnione to jest przede wszystkim od tego, że nasze życie odbywa się w biegu. Często wchodząc do marketu, kupując na szybko produkty, z których będziemy chcieli stworzyć w domu jakąś potrawę, czynimy tak zwane nieprzemyślane zakupy, korzystając z prowokowanych, bym to tak nazwała, promocji. Potem zastanawiamy się, odkrywając kolejną szafkę lub lodówkę, że mamy jednak te produkty spożywcze niewykorzystane. Często też tak jest, że nie zwracamy uwagi na przydatność do spożycia. Więc kiedy już dostrzeżemy ewentualnie w domu dany produkt, który stracił już swoją ważność, więc po prostu wyrzucamy do kosza. No jest to wysoce nieetyczne. Najwięcej też w domach, moim zdaniem, marnuje się chleba. Ja to znam z autopsji. Spowodowane może to być choćby wilgocią, którą mam w pomieszczeniu. Więc no, staram się oczywiście ratować to, co można, a więc kupuję teraz to mniej tego pieczywa, to znaczy tyle, ile rodzina może spożyć w danym czasie.
Twoim zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Moim zdaniem tak.
Dlaczego tak uważasz?
Kupujemy zbyt dużo żywności, często krótkoterminowej i nie zdążamy zjeść wszystkiego przed upływem terminu.
A co Twoim zdaniem należy robić, żeby zapobiegać marnowaniu się żywności?
Przede wszystkim przemyśleć każde wyjście na zakupy. Można wziąć ze sobą listę, żeby nie kupić niczego ponad program.
Dziękuję. Twoim zdaniem w polskich domach marnuje się żywność?
Uważam, że tak, ponieważ szczególnie przed świętami większość ludzi kupuje o wiele więcej żywności, niż są w stanie spożyć przed upływem terminu ważności.
Co Twoim zdaniem należy robić, żeby temu zapobiegać?
Należy starannie planować zakupy i kupować produkty długoterminowe.
A jakie zwyczaje panują w Twoim domu, żeby zapobiegać marnowaniu się żywności?
Robi się listy zakupów i starannie planuje.
Czy uważasz, że w polskich domach marnuje się żywność?
Uważam, że tak.
Dlaczego tak uważasz?
Kupujemy zdecydowanie za dużo rzeczy i nie patrzymy na to, co kupujemy, przez co wiele produktów trafia do kosza, ponieważ ich nie wykorzystujemy.
Co należy robić, żeby temu zapobiegać?
Uważam, że powinniśmy na zakupy wybierać się z listą, żeby kupować rzeczy, które chcemy kupić i możemy wymyślać fajne potrawy, dzięki czemu możemy zużyć wszystkie produkty, które mamy w domu.
Nie marnujmy jedzenia, podzielmy się posiłkiem!